Muszę testować tą furę, czy ona coś robi dobrego.
Kogoś lokalnego dziabnąć?
No, autobus wyleciał za orbitę.
Ty, ja zostaję tu na tym moście przy tym.
Nie mogę w tira żadnego trafić, bo będą jaja.
No to jakie były pomysły na klub gejowski?
Klub gejowski. Pierwsza sprawa, wypijemy ten napis Beautiful Ladies. Panowie, nie przystoi. Wypijemy te plakaty i na tych plakatach mają być goli niemieccy żołnierze.
Szame Dobra.
Nie no, menadżer na prezydenta.
Karabin. To jest drugi mój pomysł, a trzeci wypijemy tą Weronikę, czy jak ona tam, i stawiamy Svena z dużym wkrętakiem.
O. To ja mogę odlew zrobić, żeby tak tutaj też
Czwarta rzecz, słuchajcie, jak idziemy na przykład na imprezkę i chcemy na przykład rozładować nasze emocje, no to boksera, prawda? A tutaj zrobimy jedno gigantyczne z 10 odnogami, żeby każdy mógł uspokoić swoje emocje. No i oczywiście tableta do każdego drina.
56, a biało masz po 60.
Zajebi...
60 tak, 60.
Browarem się obsmarkałem.
Boję się, boję się.
To blisko, za blisko.
Dawaj.
Czekaj, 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 czekaj. Dawaj teraz, dawaj teraz.
Dawaj teraz.
Jadę! Nie!
O, patrz to, patrz to!
Ty nie miałeś stąd uciekać? Angel, zmień muzykę na coś bardziej tańczącego.
Ale z kim ja mówię?
No.
Co?
Przepraszam. Myślałem, przepraszam, pomyliłem pana z kimś.
O.
Ja Nie! Nie! Dyzio! Dyzio!
Małe noga! Schowałeś mi nogi!
Nie, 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 nie! Bierzesz szmatę i będziesz mi to zmywał, małolat. Chodzi.
Stary, przede mną stoi szmata, nie?
Może brać, pewnie.
Dzwonię do niego. Panie Salmonella, ja jeszcze chciałem tutaj
Salamanka.
Jasne, jasne. Chciałem <laughs> zamówić 30, proszę pana, tych zestawów od pana. Czy dałoby radę?
Dobra, nie ma problemu, panie Latte Macchiato, nie ma problemu.
Espresso, proszę pana.
A espresso, bardzo przepraszam.
Jasne, Nie ma problemu.
30 zestawów. jasne, Będzie... Dobrze, będzie ogarnięte.
<laughs> Do zobaczenia, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dawno się nie przytulaliśmy.
Witam, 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 cześć. Ja dzisiaj przed czasem. Pół godziny jeszcze i spotkanie, moi drodzy. 19:30 na zegarku. <laughs> 50 minut spóźniony.
Kocham policję na serwerze Five City.
Zatrzyma się pan.
Jestem nagi. Minimum szacunku, proszę. Pani koleżanka mnie...
Pan sobie usiądzie, żeby pan nie był. Spokojnie. Musi pan być bezpieczny.
Jak zaraz czymś przez okno!
Pan oczekuje, pan nie chodzi, strzały są dookoła.
Nie mogę. Nie mogę.
Czerwona panda. Wygląda jak panda. Ma trochę uszy. Takie uszy jak misiu.
39? Ty mówisz.
Co? Laura?
Przepraszam, przepraszam, to miało być do kolegi.
Aha.
Małego dziecka miało to być, przepraszam.
Się nie bije.
Posłuchaj, posłuchaj, posłuchaj! No i co? No i co? No i co? No i co?
Nie on, to nie on, to nie on.
No i co?
O co chodzi?
No i co? Co spokojnie?
To ten pan.
Co spokojnie? Się pytał. To był on! To był on!
Nie,
Nie ten, nie ten, nie ten.
Wow, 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 wow! Dobra, wjeżdżajcie w niego, wjeżdżajcie, wjeżdżajcie w niego.
Ej!
Bójka! Kuchnia!
10:49, 10:49.
Zamykajcie drzwi, zamykajcie drzwi!
Barykadujcie!
Leży, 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 zabiorę mu pałę!
Trzymać, trzymać panowie!
Dlaczego?
Stój, stój. Stój, stój, stój!
Aha. Aha. To jest Nie wiem, i myszka nie działa, ja nie wiem. Dzięki herbaty za 11 miesiąc. No i chuj.
Czego słucham?
Bo ja tak sobie myślałem, wiesz.
No.
Nie mogę się przełamać! Nie mogę się przełamać! Słuchaj, no... Całkiem w porządku mi się z tobą gada.
O, chyba wiem, gdzie to zmierza.
Dlaczego?
No. Mi też się bardzo fajnie z tobą gada. No. Ale znam się jeden dzień. I to nie cały. Może dalej nie idźmy.
Moje prawdziwe imię to Sebastian. Sebastian Escobar. Jestem synem Pablo. Pablo Escobara.
I kręcisz burgery? Klepiesz burgerownię.
To była tylko przykrywka.
Janczko, dziękuję.
Dzięki, dzięki.
Miłego.
Miłego. A tak jak na przykład Suzy, to znaczy no Sisi. Drzwi będą do roboty. Gadkę. Teraz się mówi tak, chodzisz do niej i mówisz: This is the one thing you must be tripping, this is the one thing you got me tripping, you got me sipping. I ona wtedy, wiesz, czai, że kumasz te trendy, nie?
Na służbie takie rzeczy.
Ja na
No i
Spotyka z
przerwie byłem.
Pasuje. Dawaj telefon. Tak to nie będzie.
Kto telefon, co?
No to dawaj telefon.
Ja się dowyższać.
Powodzenia. Nie wyjeb się.
Ja ci podtrzymam, spokojnie.
Co, słucham?
Co?
No dobra, no.